Jaką mamy porę roku? Niby zimę. <laughs> Dobra. Patrzymy i myślimy. Ogólnie nie wiem, czuję się, jakbym czegoś zapomniał. Ogólnie wczoraj <laughs> zapomniałem. Miałem sobie kupić coś na jutro, na rano. Byłem w markecie i zapomniałem. Ach, szkoda słów na mnie. I co, idę sobie właśnie kupić pieczywo. Zobaczymy, co w sumie będzie w tej drugiej piekarni, bo ta jedna jest zamknięta. Ach, ta jedna piekarnia to coraz bardziej się ogranicza. Pierw było, że w niedzielę tylko zamknięta. <clears throat> Teraz, że w środę i niedzielę. I ogólnie skrócili czas otwarcia też. Było do 13, od 6, a teraz jest od której? Od 7:30 chyba. Do 11 lub 11:30 lub coś takiego. Pójdę sobie na spacerek, uda mi się chyba coś zmontować. No i właśnie no. Taki jestem właśnie, że jak sobie nie zapiszę, to zapomnę. No i dzisiaj idę wcześniej spać, będę kombinować. Ubrałem się kompletnie jak na lato, nie wziąłem nad bluzy. Nagrywa, nagrywa. Dobra. 14 stopni, jest taki lekko, lekko, lekko chłodny wiaterek. Może padać dzisiaj. Nie wiem, może skorzystam z okazji i przejadę się rowerem. Oby. To co, zaczynamy niedzielę. Takie piękne dzieła. Tutaj. I w ogóle zapomniałem dodać, że tydzień festiwalu jakiegoś jest Rosentag, czegoś tak, nie wiem, jak się to tam nazywa. Nie będę się wymądrzał. Ale jest jakiś festiwal. Tam dalej są Niemcy przebrani na przystanku. Nie wiem, czy ich widać. Fajnie ogólnie. No, ale w ogóle nie wiem, co za święto, bo rok temu tego święta chyba nie widziałem. Było coś innego podobnego. No. Zrobiłem sobie mały spacerek. Byłem na rowerze, ale znowu zrezygnowałem z jazdy, bo wieje za mocno. No, szczególnie no, dać bym dał radę jechać, ale nie planuję sportowej jazdy, tylko relaksującą. Zmierzamy na most, a tam postaram się parę dobrych ujęć zrobić.
Wieje, więc to przekreśla moją szansę na spacer lub jazdę. Wysokie napięcie, zagrożenie życia. Co tu komentować? Ciuch, ciuch. Ciuch, ciuch. I po ciuchci. Smutne. Żegnam to miejsce. O. Coś mi mówi, żebym chwilę został. Ale klimat. Dobra. Myślałem, że coś się wydarzy, dlatego chwilkę zostałem. A myślałem, że będzie jakieś fajne wyprzedzanko albo gaz w podłogę. Akurat jechało Porsche. No. A trudno. Ale jak mówiłem, pogoda jest fajna, ale no, ten wiatr od wczoraj, ale już dużo słabszy wiatr. Ale to jednak psuje taką jazdę, bo jak się jedzie na rowerze i jest taki średniej siły wiatr, to jednak to nie relaksuje, no. Tylko wiatr jest taki chłodnawy.
No, na rowerze się inaczej odczuwa. No ja idę teraz, to jest wiadomo to. Akurat takie fajne wyprzedzanie było. <laughs> Kurczę no. Dzisiaj akurat miałem pecha, ale przeważnie jak nagrywam się, to takie fajne ujęcia potrafię zrobić, że aż się sam sobie dziwię. No, natura też jest piękna. Będzie prawdziwa wiosna. Będzie cool. Dobra, w każdym bądź razie coś tam nagrałem. Autko jedzie. Nie muszę się obracać, by to wiedzieć. No. Pogoda jest fajna. No, ludzie, rodzinka se jedzie. A co ja wam powiem? No ja jestem przeszczęśliwy. Idę do domku, będę montował vloga. I co no, wezmę się za ćwiczenia, pokontaktuję się z ludźmi i w sumie no, potem będę powoli szedł spać. Ściemnię pokój, będę siedział w ciemnym pokoju, to mi bardzo pomoże na uśnięcie. Ale pierw gimnastyka i wiadomo, trochę się z ludźmi popiszę. Dobra, dobra, bo ja się mogę znowu rozgadać. Ale powiem wam tak. Czuję się lepiej niż jak w domu. Ten spokój. Ci zajebiści ludzie. Nadal coś chciałem powiedzieć, ale nie wiem co. No. Muszę sobie na kartce zapisać. A ja wam życzę dużo radości. I no, relaksowania się w niedzielę.